Siemanko wszystkim, z tej strony Jakub, a w tym odcinku wybierzemy się na taki mały tibijski hazardzik, czyli spróbujemy zdobyć naszą sałatę. Jak widzicie, dropłem sto dwadzieścia osiem Medicine Pouchy Paladynem, e, było to przez dwie godzinki na preju, mamy Rapid Respawn, więc szybko to poszło, do tego dziewięć dropłem druidem. W tym momencie po tych dziewięciu po prostu stwierdziłem, ła, po co ty to robisz druidem, kiedy masz kartki na preju, no to i tak przecież sklepujesz na jedną runkę, nie? No to stwierdziłem, wracamy do Paladyna. Nie chciałem wam też pokazywać, na jakim etapie jest obecnie druid, bo za tydzień piętnastego grudnia pojawi się odcinek z druida, będzie on zawierał naprawdę sporo kontentu. Uważam, że to będzie bardzo, bardzo fajny odcinek. Mam nadzieję, że się wam również spodoba. A teraz przejdźmy już do openingu. Stwierdziłem, że nie będzie lepszego momentu na spróbowanie sałatki, nie? Niż, niż właśnie Rapid Respawn, bo jednak... Zaraz, zaraz, stop! Co tu się odwala? O czym ty mówisz? Jakie Medicine Pouche? Jakie spróbowanie sałatki? Przecież nikt nie siedzi ci w głowie, żeby wiedział, co ty tam masz na myśli. Ogarnij się i wytłumacz teraz każdemu ładnie w dwóch zdaniach, o co ci chodziło. Tylko szybko i konkretnie, bez rozgadywania się. W sumie fakt, przepraszam, już tłumaczę. A więc Medicine Pouche zdobywamy ze Swamp Trolli z szansą jeden do czterystu trzech. N P C Otokar znajdujący się w Venore przy zachodnim wyjściu z miasta z przyjemnością wymieni nam je na specjalny worek, który może zawierać jeden z tych itemków. Nam zależy na itemku o nazwie Slug Drug, tak zwanej sałaty, która służy do oswajania tego ślimaka. Niestety szansa na to jest bardzo mała. A teraz zapraszam już do klipów z dźwiękiem na żywo. Bardzo dużo czasu zajęłoby mi wydropienie takiej ilości Medicine Pouchy bez Rapida. Na Rapidzie jest około dwóch tysięcy Swamp Trolli w godzinkę, czyli na Preju możecie liczyć na jakieś sześćdziesiąt, sześćdziesiąt dwa, trzy Medicine Pouche na godzinkę, więc jest to naprawdę fajny wynik. I lecimy. Pierwszy knife, kaska, kaska, gówno. No wiadomo, syf, mamy Chicken Feeder, to jest spoko itemek, jego wartość to śmiało jest jakieś pięć ka przynajmniej. Udało mi się sprzedać je w naprawdę fajnych pieniądzach, bo sprzedałem łącznie, mogłem trochę ekwipunek lepiej przygotować, ale zaraz zobaczymy, gdzie one tam, gdzie to będzie szło. Można pisać samo jest, niestety nie można. Ja to, prze-, ja to przeklikam i się widzimy, dobra? Ok, ja już sobie wszystkie przemieniłem, więc zostało na sto dwadzieścia siedem sztuk. Niestety nie wiedziałem o tym, jest jakieś osiągnięcie doktor, doktor, więc prawdopodobnie będziemy musieli <laughs> jeszcze zrobić kolejną setkę, bo to spadło przy stu i zrobić to na druidzie. Ale bywa, nie, też osiągnięcia to nie jest jakiś tam nasz największy cel. Lećmy dalej, następna dziesiątka. Syf, Speed, Spider Silky, Spider Silky spoko, o, to jest jeszcze coś, co naprawdę będzie, będzie fajnie mieć, czyli Turtle Shell. Bo jednak dropnąć się te pięćdziesiąt, no łącznie sto, ale pięćdziesiąt dropnąć, resztę dokupić, to naprawdę troszkę zajmie. No i nic, próbujemy dalej.
Syfu tu to naprawdę będzie bardzo dużo. Sprzątanie tego troszkę pewnie zajmie, ale myślę, że zrobimy tak. Przerzucimy to, co jest tak naprawdę istotne tego ekwipunku i po prostu będziemy otwierać. Widzę, że tu już więcej nie ma. Tutaj mamy dwadzieścia, dziewiętnaście dokładnie, więc lećmy dalej. Batwing, bardzo fajnie. Batwingów naprawdę jak najwięcej. Fish finy nie zależy mi, bo wszystko, co potrzebowałem, to już sobie dropłem. Kolejny chicken feeder. Powiem, że nie najgorzej. Możemy sobie później podsumować. E, podsumujemy sobie, czy miałbym z tego zarobek, czy nie. Wydaje mi się, że byłbym grubo na minusie, jeżeli... To jest taka prosta zabawa. Jeżeli dropniecie Slug Druga, sałatkę, no to jesteście na plusie. Jak nie, no to, to nie. O, o, bardzo fajnie. To jest też addon, który sobie będę mógł zrobić, Afflicted, ale tak troszkę nie, nie przedłużajmy tutaj tematu zbyt bezsensownie. To są plagu, Plagiubele i jeden sprzedamy, bo już mamy, prawda? Jeszcze Plague Mask jest nam potrzebne. To jest do addonu Afflicted. Ja tego addonu chyba tutaj ta postać nie posiada. Nie posiada Afflicted, jakoś tak się to pisało. No byłoby tutaj na samym początku, ale druid go ma, więc sobie jak najbardziej tam, tam zrobimy ten addon. Lećmy dalej. Syf, syf. No Slug Drug naprawdę ucieszyłbym się, przynajmniej z jednej sztuki. Raczej szansa jest taka, że żadna nie, nie spadnie. Szczerze powiem, że na ten moment się nie, jakby nie interesowałem tym tematem, to znaczy nie wiem dokładnie, jaki jest tam procent, ale myślę, że nie jest on za duży. Czy ja sobie mogę tu tutaj wsadzić? Mogę. Czy mogę tak otwierać? Mogę, ale to nie ma sensu. czterdzieści siedem, sześć sztuk nam jeszcze zostało. Masakra. Chyba kolejna, kolejne dwie godzinki będziemy musieli jeszcze tam poświęcić na rapidzie. Ale przyspieszmy to. Może tak trzeba to z nienacka wziąć. No powiem wam, tragedia, nie? Widzicie to? Czy wy to widzicie? Ile tutaj mamy itemków? Otworzyliśmy sto dziewięć sztuk już. Nawet, nawet powiem, że przestało to być śmieszne. Mogłem sobie tego nie robić przed spaniem, bo nie będzie mi się teraz za przyjemnie spało. Mamy osiemnaście sztuk do otwarcia, bo jak widzicie jest dwudziesta druga trzydzieści, ja to robiłem dosłownie teraz. Zbieractwo całe, no nic, czternaście, trzynaście, dwanaście. Zostało nam jeszcze dziesięć. No nie za ciekawie. Jeżeli chodzi też o te Medicine Pouche, to takimi itemami myślałem, no, no nie udało się nam dropnąć. I teraz wam powiem, o co mi chodzi. I ja z montażu wytłumaczę to wiele lepiej. Jak ktoś ogląda główną serię, to dobrze wie, że mam zasadę, która zmusza mnie do zdobycia samemu co najmniej połowy wymaganych przedmiotów na addony i mounty. W przypadku przedmiotów, w których trzeba jedną sztukę, muszę oczywiście zdobyć ją sam. I nie sprecyzowałem tego na samym początku, ale jeżeli chodzi o przedmioty takie jak właśnie Medicine Pouche, które służą do zdobycia Slug Druga w sposób wymiany, tak, na, na ten jakby los, Traktuję je na zasadzie jeden wydropiony, jeden możliwy do kupna. Więc na ten moment mogę dokupić sto trzydzieści siedem Medicine Pouch. Sama sałatka na tym serwerze, widzicie ceny dwa przecinek siedem K K, pięćset trzydzieści K. Teraz jeżeli chodzi o Medicine Pouch, tu ich nie ma tyle. To jest cały problem. Jedno to jest to, że ja nie mam kasy, znaczy mam więcej kasy niż tutaj pokazuję w tej chwili na tym klipie, bo jest ona po prostu na druidzie. Mam też bardzo dużo lotach, za którego się w końcu wezmę, ale to wszystko po rapidzie już na spokojnie. Ale po prostu, no, no wiecie o co chodzi, no, nawet nie ma tyle na rynku, więc troszkę to zajmie, ale pamiętajcie, że sto trzydzieści siedem sztuk mogę kupić, ja pewnie jeszcze dodropię trzynaście, żeby było sto pięćdziesiąt, otworzę je, jeżeli coś wypadnie, to dam wam znać. Jak nic nie wypadnie, to miejcie to na uwadze, że sto pięćdziesiąt Medicine Pouchy to będzie kolejny, kolejna próba podejścia do tego tematu i mam nadzieję, że już ostatnia. Dzięki za oglądanie. Sorka, że nie ma nic konkretnego w tym odcinku, ale w niedzielę, czyli jutro, jak ja to nagrywam, to jest sobota, prawdopodobnie będzie też stream. Będzie on albo w niedzielę, albo w poniedziałek i wracamy z powrotem do streamowania, już się dużo lepiej czuję. Trochę pograłem. Nie chcę wam na siłę wrzucać odcinka takiego na szybko zmontowanego, bo mógłbym to zrobić głównego z druida. Na jutro po prostu wolę poczekać jeszcze jeden tydzień, zdobyć troszkę więcej materiału, dopieścić ten odcinek i naprawdę zrobić go takiego, żebym ja był z niego zadowolony. Dzięki jeszcze raz za oglądanie. Jak ktoś ma ochotę, to nie zapomnijcie tam na dole subik, like. Będzie mi bardzo miło, to naprawdę jest dla mnie ważne. Trzymajcie się miło, see ya!